Cześć, nazywam się Monika Urbańska, jestem instruktorką Indigo Nails. Dziś pokażę Wam gorące nowości Indigo, których nie może zabraknąć w Waszych wakacyjnych stylizacjach. Jesienna kolekcja Lipstick absolutnie podbiła Wasze serca, dlatego z pewnością spodoba Wam się nasz dzisiejszy film o jej nowej, zachwycającej odsłonie. Przed Wami Lipstick Summer. Kolory inspirowane trendami makijażowymi na lato dwa tysiące dziewiętnasty. Warto wspomnieć, że w nowych kolorach zastosowaliśmy nową formułę, dzięki czemu konsystencja jest bardziej kremowa, a także nowy, zaokrąglony pędzelek, co ułatwia pracę. W skład kolekcji wchodzą cztery kuszące odcienie różu, które stanowią doskonałe dopełnienie letniego kobiecego looku. Teraz zapraszam Was na prezentację nowych czterech kolorów Lipstick Summer. Lilu, czyli orzeźwiający mleczny koktajl w kolorze liliowego różu. Mimosa, słodki, brzoskwiniowy odcień różu. Babylicious, dziewczęcy i zniewalający odcień różu. Ugly Betty, nasza ultrakobieca gwiazda, najbardziej nasycony z odcieni Lipstick Summer. Uwaga! Kolekcja Lipstick Summer dostępna jest wyłącznie w klubie lojalnościowym Indigo. To tylko jedna z wielu atrakcyjnych ofert kierowanych do członków Indigo Expert Club. Dlaczego jeszcze warto dołączyć do naszego programu? Wszelkie informacje na temat korzyści wynikających z członkostwa w klubie znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zajrzyjcie tam koniecznie. Link do strony znajdziecie w opisie filmu. I jak? Podobają Wam się nasze gorące nowości Indigo? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który z odcieni Lipstick Summer najchętniej wykorzystałybyście w Waszych wakacyjnych stylizacjach.